Witajcie, drodzy widzowie, dzisiaj wspólnie z wami przyjrzymy się stoickiej perspektywie tego, jak możemy zaszkodzić naszej godności. Stoicyzm przywiązuje wagę do takich pojęć jak cnota, logika i konsekwencja. To, w jaki sposób stosujemy lub nie stosujemy tych wartości w naszym życiu, określa, jakimi ludźmi jesteśmy. Zatem, jako stoicki filozof, przeanalizujmy 10 zachowań, które mogą skutkować brakiem szacunku. Pływając w głębokich wodach stoicyzmu, zbadamy filozoficzne podstawy każdego zachowania oraz indywidualne i społeczne konsekwencje tych zachowań. Pierwsze, niekontrolowane reakcje emocjonalne. W stoicyzmie zarządzanie emocjami jest kluczowym wskaźnikiem samoświadomości i samokontroli. Wyobraź sobie na przykład kierowcę, który denerwuje się i krzyczy w dużym ruchu. Osoba ta stała się niewolnikiem swoich chwilowych emocji. Z perspektywy stoickiej ten brak kontroli jest oznaką, że daną osoba nie jest pogodzona ze swoim wewnętrznym światem. Jednocześnie powoduje to stres i dyskomfort dla otaczających go osób. Dlatego stoicyzm zaleca, abyśmy ćwiczyli rozpoznawanie naszych reakcji emocjonalnych i odpowiednie ich wyrażanie. Ucząc się panować nad sobą, chronimy własny wewnętrzny spokój i postępujemy odpowiedzialnie wobec otaczających nas ludzi. Drugie, ciągłe obwinianie innych. Inną ważną zasadą leżącą u podstaw stoicyzmu jest to, że mamy pełną kontrolę nad naszymi reakcjami na wydarzenia. Kiedy w pracy zdarzy się błąd, to nie moja wina. Ciągłe obwinianie innych jest w rzeczywistości ucieczką od rozwoju osobistego. Dla stoików takie zachowanie jest oznaką odejścia od cnotliwego życia. Branie odpowiedzialności, uczenie się na błędach i ich poprawianie buduje nasz charakter i daje nam możliwość prawdziwego postępu. Kwestionowanie własnych zachowań i decyzji zamiast obwiniania innych jest ważnym krokiem w kierunku stawania się mądrzejszą i bardziej cnotliwą jednostką. Trzecie, niezasłużona duma i arogancja. Arogancja jest uważana za jedną z najniebezpieczniejszych emocji stoicyzmu. Wyolbrzymianie własnych osiągnięć lub ignorowanie wkładu innych tworzy nierealistyczny obraz siebie. Stoicy szczególnie postrzegają niezasłużone przechwalanie się jako przeszkodę w rozwoju osobistym. Prawdziwie cnotliwa osoba nie czuje się zagrożona sukcesami innych, docenia je i z pokorą uważa swoje osiągnięcia. Bycie aroganckim odwraca naszą uwagę od rzeczy, które są naprawdę wartościowe, relacji międzyludzkich, uczciwości, nauki. Dlatego też, jako stoicy, pokora i realizm to podstawowe cnoty, które staramy się osiągnąć w naszym życiu. Czwarte, kłamstwo i oszukiwanie. Kłamstwo jest zachowaniem całkowicie nieakceptowalnym w stoicyzmie. Prawdomówność jest jednym z kamieni węgielnych filozofii stoickiej. Kłamstwo nie tylko niszczy relacje osobiste, ale także podważa poczucie zaufania w społeczeństwie.
Dla stoików kłamstwo jest oznaką słabości i strachu. Kłamstwo jest próbą ucieczki od prawdy i uniknięcia odpowiedzialności. Prawdziwie cnotliwa osoba zawsze wybiera mówienie prawdy, nawet jeśli jest ona trudna. To buduje reputację i wiarygodność w dłuższej perspektywie. Osoba, która kłamie, ze stoickiego punktu widzenia, to ktoś, kto nie odnalazł spokoju i harmonii w swoim wewnętrznym świecie. Mówienie prawdy wymaga odwagi i wzmacnia osobistą integralność. Piąty, brak empatii. Empatia to zdolność rozumienia i wrażliwości na emocje innych. W stoicyzmie empatia jest cnotą niezbędną do harmonijnego życia w społeczeństwie. Brak empatii jest powiązany z egoizmem i egocentryzmem. W stoickim społeczeństwie nie ma miejsca na ignorowanie bólu i trudności innych. Empatia jednoczy nas w dążeniu do stworzenia bardziej zrównoważonego i sprawiedliwego społeczeństwa. Stoicy wierzą, że troska o innych może pomóc nam przezwyciężyć problemy osobiste. Lepsze zrozumienie sytuacji innych, w oparciu o własne doświadczenia, pomaga zarówno im, jak i nam samym. Szósta, zazdrość. Zazdrość to negatywne uczucie wobec sukcesu lub majątku innych osób. W stoicyzmie zazdrość jest szkodliwą emocją, która zakłóca wewnętrzny spokój i niszczy harmonię społeczną. Zazdrość powoduje, że człowiek jest zazdrosny o szczęście innych, zamiast stawić czoła własnym niedociągnięciom. Stoicy wierzą, że każdy człowiek powinien odkryć swój potencjał. Bycie szczęśliwym i inspirowanie się sukcesami innych to postawa, którą należy preferować zamiast zazdrości. Zazdrość prowadzi do wewnętrznego konfliktu i nieszczęścia, natomiast docenianie innych przyczynia się do rozwoju osobistego i wewnętrznego spokoju. Na tych przykładach możemy zobaczyć, jakie podejście ma filozofia stoicka do zachowań uznawanych za brak szacunku i jak te zachowania mogą wyrządzać szkody na poziomie indywidualnym i społecznym. W dalszej części filmu omówimy inne ważne tematy, takie jak łamanie obietnic, zamykanie się na naukę i marnowanie czasu innych ludzi. Tematy te odgrywają ważną rolę w pokazywaniu, ze stoickiej perspektywy, jak możemy stać się lepszymi ludźmi i jak możemy żyć w bardziej harmonijny sposób w społeczeństwie. Oczywiście kontynuujmy dopracowywanie naszego tekstu w świetle bardziej stoickiej filozofii i zagłębiajmy się w zachowania, które mogą być postrzegane jako brak szacunku. Siódme, niedotrzymywanie obietnicy. W stoicyzmie wiarygodność jest podstawą ustanowienia trwałych relacji w społeczeństwie. Jeśli ktoś łamie słowo, poddaje to w wątpliwość jego wiarygodność i charakter. Wyobraź sobie na przykład, że obiecałeś pomóc przyjacielowi na ważnym spotkaniu, ale wycofałeś się w ostatniej chwili. Ze stoickiego punktu widzenia uważa się to nie tylko za zmianę planów, ale także za poważne objawienie na temat twoich osobistych zasług. Zaufanie jest jednym z kamieni węgielnych naszych relacji, a dotrzymywanie słowa jest jednym z najważniejszych sposobów budowania tego zaufania. Stoicy zawsze starają się dotrzymywać słowa i wypełniać swoje obowiązki.
Jest to niezbędne dla harmonii indywidualnej i społecznej. Ósme. Zamknięcie na naukę. Stoicy postrzegają dążenie do wiedzy i mądrości jako fundamentalną część życia. Według filozofii stoickiej zamknięcie na naukę uniemożliwia rozwój osobisty i społeczny. Wyobraź sobie, że odrzucasz każdą nową informację na jakiś temat, ponieważ jest ona sprzeczna z twoimi dotychczasowymi przekonaniami. Taka postawa nie tylko ogranicza twój rozwój osobisty, ale może również zaszkodzić twoim relacjom z otaczającymi cię ludźmi. Dla stoików bycie otwartym na naukę oznacza umiejętność zachowania elastyczności w obliczu trudności i przystosowania się do zmian, jakie niesie życie. Wiedza jest najcenniejszym narzędziem stoika poszukującego prawdy. Dziewiąte. Traktuj siebie zbyt poważnie. Nie należy lekceważyć znaczenia humoru i pokory w życiu. Traktowanie siebie zbyt poważnie, w stoicyzmie, może oznaczać odejście od rzeczywistości. Na przykład delikatne i defensywne reagowanie na każdą krytykę niepotrzebnie męczy zarówno ciebie, jak i osoby wokół ciebie. Stoicy traktują humor jako sposób na pocieszenie w obliczu trudności życiowych i nie postrzegają siebie jako centrum świata. Pomaga to prowadzić bardziej zrównoważone i szczęśliwe życie. Wielką cnotą jest to, że człowiek potrafi pogodzić się ze swoimi wadami i móc od czasu do czasu pośmiać się z siebie. Dziesiąte. Marnowanie czasu innych. Czas jest nieocenionym zasobem stoicyzmu, a szanowanie czasu każdego człowieka jest podstawową zasadą. Niepotrzebne zabieranie czasu innym lub ciągłe spóźnianie się jest uważane za brak szacunku dla stoików. Zarządzanie czasem to nie tylko indywidualna dyscyplina filozofii stoickiej, ale także przejaw szacunku do innych. Efektywne zarządzanie czasem zwiększa efektywność osobistą i zapewnia harmonię w relacjach społecznych. Inni. Efektywne wykorzystanie czasu pokazuje, że ich szanujesz i cenisz. Drodzy widzowie, dzisiaj, w świetle filozofii stoicyzmu, szczegółowo przyjrzeliśmy się 10 podstawowym zachowaniom, które mogą godzić w naszą godność indywidualną i społeczną. Widzieliśmy, jak możemy zintegrować zasady stoickie z naszym życiem i jak ta filozofia może uczynić nas bardziej świadomymi, zrównoważonymi i cnotliwymi jednostkami. A teraz omówmy wpływ tych nauk na nasze codzienne życie i odkryjmy, jak możemy w pełni wykorzystać tę mądrość. Miejsce stoicyzmu w naszym codziennym życiu. Stoicyzm uzdalnia nas do solidniejszego i bardziej zrównoważonego stawienia czoła wydarzeniom. Daje nam siłę do kontrolowania siebie i swoich reakcji. Podchodząc do trudności, które napotykamy w życiu codziennym, ze stoickiej perspektywy, możemy prowadzić mniej stresujące i bardziej kontrolowane życie. Rozpoznawanie i korygowanie zachowań, takich jak traktowanie siebie zbyt poważnie lub traktowanie czasu innych jako coś oczywistego, jest możliwe dzięki praktycznym środkom oferowanym przez stoicyzm. To filozoficzne podejście zapewnia nam odporność i zdolność logicznego myślenia, aby stawić czoła wyzwaniom życia. Zmiana społeczna i stoicyzm.
Przyjęcie stoickich nauk jako społeczeństwo może przyczynić się do stworzenia ogólnie bardziej pokojowego i harmonijnego społeczeństwa. Stosując stoicyzm w każdej dziedzinie, od systemów edukacji po miejsca pracy, możemy stworzyć sprawiedliwy i zrównoważony porządek społeczny. Poprawia to nie tylko nasze indywidualne życie, ale także nasze szersze struktury społeczne. Na przykład, jeśli przywódcy i politycy stosują stoickie zasady, decyzje mające wpływ na społeczeństwo jako całość mogą być bardziej sprawiedliwe i obiektywne. Stoicyzm w rozwoju osobistym. Stoicyzm nie tylko czyni nas lepszymi jednostkami, ale także zachęca nas do bycia bardziej cnotliwymi i troskliwymi. Każdy z nas może mądrzej stawić czoła wyzwaniom życia, włączając nauki stoickie do swojej codziennej rutyny. Pracując nad własnymi błędami i słabościami, możemy osiągnąć prawdziwy rozwój osobisty i transformację. Stoickie zasady omówione w tym filmie pokazują nam, jak stawić czoła nieuniknionym wyzwaniom życia. Stosując te nauki w naszych codziennych praktykach, możemy zobaczyć, jak możemy uzdrowić siebie i otaczający nas świat. Stoicyzm oferuje nam podróż przez całe życie, którą może odbyć każdy z nas, nie tylko filozofowie. Jeżeli uznałeś treść tego filmu za przydatną, nie zapomnij o polubieniu i skomentowaniu. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści informacyjnych. Życzę powodzenia na drodze do przemiany siebie i społeczeństwa. Życzę wszystkim mądrego i cnotliwego życia. Dziękuję i życzę zdrowego dnia.